Umieranie nie wiąże się z ryzykiem. Śmierć jest bramą, a czas jest oknem, gdzie moje zarozumiałe kroki wyczuwają inne rzeczy, inne światy. Inspiracja szaleństwa. O, kochane moje szaleństwo. Wyjawia się w mojej miękkiej formie, w moim sposobie kochania się z naturą. Tyrania normalności mi nie pomaga. Zdecydowałem, że moja rzeczywistość będzie zmienna. Nie do rozszyfrowania, nieprzewidywalna. Tak jak moje oczy wyczuwają przez ściany i moje ręce przez chimery. Moje pomysły dokładnie się przyzwyczajają. Eteryczne marzenia z przeszłości, gdzie trzymam się szczęścia, niespodzianki. Jak mnie śledzić, jak mnie gonić? Szuaima łączy nas oboje we wszechświecie, w gwiazdach, w tym nieskończonym śnie, który nas wzywa, w tym oczekiwaniu urodzić się. Wsiadam do pociągu, tasowanie dni, w tym powrócić do życia, śmierć i odwrotnie.